Cześć, siemka, witam was, tu Jacob Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie dwie przesyłeczki. Jedna jest z Niemiec. Tutaj macie znaczek Deutschland. I druga jest yy, od chyba Chris and Mati, ale nie jestem tego pewny. Nie kojarzę. To ja otworzyłem sobie, nie kojarzę tej przesyłeczki, ale otworzyłem sobie ją pierwszą. Mhm. Jak to zacząć? Te karteczki. No, trzy takie foliki. To są na pewno moje braki. Dobra, otworzymy sobie tę pierwszą. Mam tak. Bąka, Dudu, Dankowskiego i Dąbrowskiego. W folikach, w karty w idealnym stanie, muszę tego nie muszę mówić. I mamy kolejny. Pawłowski, Teodorczyk, yy, Cifuentes. Dobra. No tak. Budzińskiego, Bielaka, dalej, Bielaka, Buzałę, Kędziorę, Kiełba i Laurentisa. I ostatnia paczuszka. To jest coś z Champions League. Fajne są moje braki, jest, dziękuję Ci za to. I to jest Dariusz Dudka. Mm. Malinowski, chociażby mi obrony. Defensive Rock z Champions League. Szar, Fred i Thiago Motta. Dziękuję Ci za te karty, Miłoszu. I teraz jest przesyłeczka z Niemiec. Jak zagraniczni kolekcjonerowie mają w tradycji. No niestety nie przygotowałem się, nie mam nożyczek. Jak się do tego dostałem. Są karty z Champions League. Moje braki jest! Fajnie, fajnie. Tak, y, Dawid Alaba na Rising Starze. Y, Buffon. Y, to jest Pepe. Carvalho na Ekspercie, nie mam go. Cole. I limitka Andre Schürrle, no, którą już mam. Ale dziękuję Ci, Markus, za tą przesyłkę. No i co? Tutaj już nic nie ma. No i co? Są fajne karty i co? Żegnam Was tutaj takim album, takim czymś. No i co? To było na tyle. Pozdrawiam Was.